Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Dopiero co wysiadłem z auta. Parę minut spacerku. Pojawił się pierwszy sygnał.
I mamy śrubę. No witam. Jest sygnał. Dziura dość pokaźna. Najprawdopodobniej trafiłem jakąś łopatkę albo saperkę. Nie wiem. Chwilę się z tym będę musiał pobawić. Jak wyciągnę, to pokażę. No jest, wyszła znajdka. Niestety, zwykła łopata. Mała zmiana otoczenia. Półtorej godziny po łące nie przyniosło żadnych fajnych fantów. Postanowiłem wejść do lasu. Jakże bardzo jesiennego już lasu w tej chwili. Raczej wątpię, żeby coś tu się trafiło. Skoro łąka nie miała praktycznie, praktycznie nic do zaoferowania, to z lasem obstawiam, że będzie podobnie. No ale co? Pochodzimy chwilę, zobaczymy, co mi szkodzi. Być może do sygnału. Powiedziałem być może do sygnału. Nadusiłem stop na kamerze i miałem od razu sygnał. Ale nie wiem, co to jest. Jakiś pierścień. Trudno powiedzieć. Dobra, do następnego. Trafiła się monetka z lasu, ale za żadne skarby. O, teraz już widzę. dwadzieścia groszy współczesne.
No dobra. Z dziewięćdziesiątych lat, z tego co widzę. Dobra, idę dalej. Normalnie rozbiłem bank. Obok he, była druga. I też dwadzieścia groszy. Komuś się z kiermany sypnęło. dziewięćdziesiąty pierwszy bodajże rok tej monetki. Dobra. Do następnego. No chyba, że coś jeszcze tutaj jest. Może w sumie zobaczymy od razu. Nie. Tylko dwie były. Dobra, lecę dalej. O, w taki dziadowski las mnie zagnało. Gdzie nie ma nawet jak przejść. A co dopiero machać cewką. Ale wydaje mi się, że jak tędy pójdę, to wrócę na tą polankę, od której zacząłem dzisiejszą przygodę z wykrywaczem. Ja cię kręcę. Obawiam się, że tutaj raczej <laughs> nikt nic nie zgubił, bo raczej nikt tutaj nie chodził. Więc C S I, kryminalne zagadki Poznania rozwiązane. Nic tu nie znajdziesz, Marcin. O, jabłko. Skąd tu jest jabłko? Żadnej jabłoni tu nie ma. Dzikiej. O, są następne jabłka. Hmm. Ciekawe. Może jednak coś tutaj było. Ale nie widzę nawet jabłoni. Tutaj drzewa wyglądają, jakby tutaj woda stała. Jakby to czasem okresowo było zalewane.
Hmm. Jest burz jak nic. Jest słoiczek. Nawet ci ładny słoiczek. Ach. Nie wiem, gdzie mam iść. Dzisiaj chodzę tak typowo na pałę. Przyjechałem w miejsce, które jest niedaleko, powiedzmy, mojego miejsca zamieszkania. Nie chciałem nigdzie daleko jeździć. Wiedziałem, że tu są jakieś łąki, trochę pól jeszcze zostało. No i właśnie ten lasek, ale <clears throat> niestety wyjście znowu okazuje się tylko i wyłącznie spacerem. I to jeszcze w takich dość ekstremalnych okolicznościach. Ale jest sygnał. Może bez szału, bo dość nisko bijący. Za chwileczkę może się przekształcić w inny sygnał. Albo może być to folijka. Albo coś zardzewiałego. Aha. Tableta na lisy. Ale szczepionka na lisy znaczy się, ale tej nawet żaden lisek nie znalazł.
No dobra. Idziemy dalej. Kierunek prawdopodobnie do auta. No nie wiem, gdzie tu przejść, kurde. Jest, już widzę łąkę. Ciekawe, czy tam przejdę. Tam był rowek. A nie, z tej strony nie było. To nie ta była odcięta rowkiem. Kurde, no wszystko się plącze. A nie, tutaj też jest rowek. Pytanie, czy bobry zrobiły robotę i czy tutaj można przejść. O, suchutko. A tamten drugi, po drugiej stronie rowek cały zalany był. Bobry ładnie tamy żerenie porobiły i nie było opcji przez tamten rowek się przedostać. No, wróciłem do punktu wyjścia. Na tej łące niestety, ale nic nie trafiłem. Ładna łąka, fajnie obkoszona, ale nie dała mi nic poza tą łopatą. Może teraz.
Może teraz się coś trafi na do widzenia. No. Się trafiła cholerka. E, jakieś pokrętło. Nie wiem od czego. No, w każdym razie nic ciekawego. Ładnie. W miarę możliwości trzeba po sobie posprzątać. Najlepiej, jak jest opcja, to zostawić tak, jak było przed kopaniem. A tutaj ciężko to będzie przykryć. No nic. Kolejny wypad, kolejny spacer. Kilka godzin na świeżym powietrzu. I tyle z tego wyjścia. Ostatnio oglądałem filmik a, pana zwierzaka. Jak ktoś tam mu komentarze pisze, po co to nagrywa, skoro i tak nic nie znajduje. No bo to też jest część tej pasji właśnie, że czasem można parę godzin chodzić, nie znaleźć nic, tak jak ja dzisiaj. Albo można wyjść i naczaskać parę fajnych fantów w dość krótkim czasie. To nie ma reguły. Albo się ma fart danego dnia, albo nie. Fajnie, że to pokazuje takie wyjścia bezowocne, no bo to, tak jak mówię, część tej pasji. Dobra. Kończę. Na razie.